Cześć, z tej strony Michał i zajmiemy się dzisiaj grą wydawnictwa firmy Portal, a będzie to Park Sawanna. Jest to gra familijna, która będzie świetnym wyborem na zbliżające się święta, ale nie tylko dla rodzin, ale także dla wymagających graczy ze względu na dużą regrywalność tytułu, a także kombinowanie na kilka tur do przodu, co na pewno wielu z Was się spodoba. Także nie przedłużając, przejdźmy i zobaczmy najpierw, co jest w pudełku, a potem omówimy sobie zasady gry. Zobaczmy teraz, co znajduje się w pudełku gry Park Sawanna. Pierwsze co, oczywiście instrukcja. Krótka, myślę, że przejrzyście wykonana. Same zasady też nie są jakieś skomplikowane, także na spokojnie przebrniemy szybko przez instrukcję i możemy brać się za grę, ale oczywiście o zasadach za chwilę. Do tego mamy cztery plansze gracza w odpowiadającym ich kolorach. Następnie dostajemy planszę punktacji, która będzie nam przypominać o tym, w jakiej kolejności co będziemy punktować, no a także będzie nam pomagać liczyć punkty na koniec rozgrywki, co też sobie zaraz omówimy. No i ta najważniejsza część pudełka, czyli wszystkie komponenty nie walają się w pudełku, nie musimy używać woreczków strunowych, tylko całość jest przemyślana, zamknięta w zwykłych kartonowych pudełkach, ale bardzo cieszy oko ta ilustracja, w którą się składają, także myślę, że jest to naprawdę przemyślane, bardzo ładnie wykonane pudełko, co, co tak naprawdę znajduje się teraz w środku. W środku będą znajdować się żetony oraz figurki, które no, w mniejszym stopniu w grze będziemy używać. Jest to przede wszystkim strażnik, którym będziemy sobie zliczać punkty, oraz surikatka, która też w grze nam się przyda, żeby pamiętać, skąd zabieraliśmy kafelek. No i zaraz Wam to wszystko przybliżę. No i same żetony po stronie neutralnej oraz kolor danego gracza, żebyśmy nie mylili się, które komponenty do kogo należą. I tak naprawdę to wszystko, jeżeli chodzi o samo pudełko, także możemy tym jeszcze chwilkę nacieszyć oko i przechodzimy do samych zasad rozgrywki. Przygotowanie gry jest bardzo proste. Bierzemy z naszego pudełeczka żetony, figurki, które się w nich znajdują i rozstawiamy w odpowiednich miejscach. Naszego strażnika dajemy oczywiście na starcie pola punktacji, a surikatkę umieszczamy tutaj w odpowiednim polu na naszej planszy. Będzie nam po prostu pomagać w rozgrywce. Wszystkie żetony rozstawiamy na pustych polach planszy, czyli tak jak widzicie są to pola bez żadnych drzew, traw i tym podobnych.
A następnie dwa żetony, które nam na końcu zostaną, rozstawiamy na dwóch z sześciu pól z trawą. Czyli przykładowo umieścimy sobie nasz żeton tutaj i tutaj. A gracz drugi stwierdził, że położy je w narożnych fragmentach na dole planszy. Przejdźmy sobie teraz do omówienia samych zasad rozgrywki. Zanim przejdziemy do omawiania e, naszych kafelków, czyli jak będziemy tak naprawdę tworzyć e, stada z naszych gatunków, to kilka ważnych e, elementów na planszy. Jak widzicie, są tutaj trawy, drzewa, pożary oraz kamień. E, kamień, zaczynając od niego, bo jest w centralnej części planszy, jest to po prostu pole, na którym nie możemy położyć nasz, żadnego naszego żetonu. Jeżeli natomiast chodzi o trawy i drzewa, to jeżeli zostaną one odkryte na koniec gry, będą przynosić nam dodatkowe punkty, tak jak widzicie to na dole swojej planszy. To, co też jest fajnie tutaj pokazane na elemencie planszy z lewej strony, to trzy pożary. Oczywiście, tak samo jak przy kamieniu, nie można kłaść na nie żetonu, ale kolejna rzecz, co wnosi pożar. Na koniec gry, kiedy nasze kafelki będą odwrócone już kolorem gracza, dla przypomnienia tylko pokażę, że każdy kafelek z drugiej strony ma właśnie ten kolor gracza, będziemy odrzucać żetony zależnie od wielkości pożaru. Jeżeli jest to pożar pojedynczy, to wszystkie żetony dookoła sprawdzamy. Jeżeli jest na nich pojedyncze zwierzę, tak jak tu na przykład ta żyrafa, to będziemy ją na koniec gry odrzucać. Tak samo tutaj byłoby w przypadku strusia. Podwójny pożar. Tutaj, jak widzicie, są dwie żebry. Adekwatnie, jeżeli pożar jest podwójny, to tam, gdzie zwierzęta są w liczbie dwa, dwie żebry, struś i nosorożec i tak dalej, pozostałe żetony. No i tak samo z kolejnym pożarem, wszystkie zwierzęta, które są w ilości trzy, czyli tu na przykład żyrafy. Teraz pozwolę sobie odłożyć te żetony z powrotem i przejdźmy do samego łączenia naszych, gatu- no, naszych gatunków w stada. Celem gry będzie stworzenie jak największego stada danego gatunku z dostępem do wodopoju. Co jest kluczowe. Jeżeli to będzie pojedynczy wodopój, no to mamy punkty razy jeden. Jeżeli będzie, będą to dwa wodopoje, nasze punkty są mnożone razy dwa. Jeżeli będą trzy, no to tak samo punkty mnożymy razy trzy. Jak będziemy łączyć? Nic prostszego. Każdy gracz naprzemiennie będzie wybierał jeden żeton, który będziemy odwracać i umieszczać w inne miejsce na planszy, aby finalnie stworzyć nasze stado jak największe.
Dajmy na to, niebieski gracz zaczyna i wybiera żeton dwóch żyraf. Każdy z graczy bierze ten żeton, odwraca i będzie umieszczał je zaraz na jakimś miejscu w planszy. Oczywiście w to miejsce, które zabraliśmy e, żeton, odkładamy naszą surikatkę, bo nie możemy odłożyć żetonu w to samo miejsce. Więc zaraz każdy losowo sobie tam myśli, wybiera i odkłada żeton. Kolejny gracz robi dokładnie to samo, czyli wybiera na przykład żeton dwóch nosorożców, przestawia swoją surikatkę i tak samo kolejny z graczy. O, powiedzmy, że no tutaj odłożenie byłoby dość ryzykowne, bo na koniec byśmy ten żeton stracili, więc nosorożca będziemy sobie chcieli zbierać gdzieś tutaj. Natomiast tu mamy to pole w bezpiecznej odległości, więc możemy postawić tu. I tak będziemy grać, dopóki wszystkie nasze żetony nie zostaną odwrócone. A co dalej? A dalej następuje punktacja. I zapraszam teraz na to. Po zakończeniu rozgrywki pora na podliczenie punktów. Sprawdźmy więc, który z graczy zwyciężył w tej rozgrywce. Będziemy sobie zaznaczać po kolei etapy punktacji za pomocą figurki lwa. Więc przesunę ją teraz na pierwsze pole i tak jak mówiłem wcześniej, najpierw będziemy odrzucać żetony przy pożarach. Pożar pojedynczy, więc wszystkie żetony z pojedynczymi zwierzętami będziemy odrzucać z gry. U tego gracza, jak widzicie, nic się nie zmieniło. Tutaj, czy odrzucenie pojedynczego coś zmienia? Również nie ma takiej sytuacji, więc możemy przejść sobie dalej. Teraz będziemy odrzucać podwójne zwierzęta przy większym pożarze i tutaj już, jak widzicie, stado strusi, no, mocno się zmniejszył gracza brązowego. Tak samo, no niestety musimy odrzucić słonie, co powoduje przerwanie tego stada i zaraz wrócimy tak naprawdę, ile punktów za to będzie miał. Co się dzieje na tej planszy? No, sytuacja podobna, musimy odrzucić dwa żetony. No i następny etap, znowu pożar, no oczywiście największy. Tutaj nie będziemy odrzucać nic, został zagrany bezpiecznie, tak samo u tego gracza. Więc możemy przejść do tych pojedynczych elementów na planszy. Za odkryte trawy pierwszy raz przesuniemy znacznik punktacji. W tym wypadku będzie to jeden punkt. Tutaj, jak widzicie, mamy trzy trawy, więc trzy punkty. No i w końcu widzimy się na torze punktacji. Następnie mamy odkryte drzewa. I tu też mamy trzy punkty za każde, więc gracz niebieski dostanie tych punktów dziewięć, natomiast gracz brązowy dwanaście.
No dobrze, no to punktujemy żyrafy. Co się stanie na planszy tutaj? No, od razu się rzuca, że to największe stado znajduje się w tym miejscu, więc sprawdzamy. Raz, dwa, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć żyraf. Mamy do tego dwa wodopoje, więc dostajemy dwadzieścia punktów. Przesuniemy się na planszę jeszcze w tym kroku. Natomiast u drugiego gracza to największe stado, no, buduje się tutaj. Mamy dwa, trzy, cztery, sześć, dziewięć, dziesięć żyraf. Tak samo i dwa wodopoje, czyli tak samo dwadzieścia punktów. I tak będzie to wyglądać dla każdego gatunku zwierząt. Kiedy te punkty sumujemy, no to tak naprawdę odkryjemy zwycięzcę. Jeżeli komuś zdarzyłoby się przekroczyć sto punktów, no to żeby ułatwić tą sytuację, w miejsce pola przekroczenia stu punktów ląduje nasza surikatka. I to tyle. Zanim przejdziemy sobie jeszcze do stricte podsumowania, to jeden aspekt, o którym Wam jeszcze nie powiedziałem. Mamy możliwość odwrócenia planszy na drugą stronę. Jak widzicie, nie znajdują się tutaj ani drzewa, ani pożary. I to ten ym, zaawansowany model rozgrywki, gdzie sami możemy zadecydować o rozmieszczeniu tych elementów, co da nam kolejne wiele godzin dobrej zabawy z tym tytułem. Natomiast samo podsumowanie Parku Sawanna. Myślę, że jest to gra zarówno, tak jak wspomniałem na początku, rodzinna, jak i dla starych wyjadaczy. Ja się świetnie bawię w gronie znajomych i często wracam do tego tytułu, dlatego mogę Wam go szczerze polecić. Cena? Myślę, że tutaj musicie zadecydować sami. Producent proponuje nam sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, dlatego jeżeli będziecie zainteresowani, na pewno będzie to świetny prezent na najbliższe święta. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie kciuk w górę, kliknijcie przycisk subskrypcji i mam nadzieję do zobaczenia w następnym materiale, bo chcę to tworzyć dla Was, dzielić się moją pasją, także do zobaczenia i wesołych świąt.